Cześć, z tej strony Wojtek w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście, kurwa, to już oglądałem, bo oczywiście zajebiście się nagrało. Byłem na premierce, ale chujowo wyszło. To kurwa nawet nie brzmi jak bit od prawdziwego Paliona. Kurwa, dali modulator głosu. To już koniec cięcia. U was nie było, nie widzieliście tego cięcia. No i to nie jest głos Paliona.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
To w ogóle nie jest Palion.
Robię porno
Ale nie licząc tego, na razie jest okej.
i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
No kurwa mać.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Koledzy są u mnie.
Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Spermę soczystą łapie, czuję ten kan, no bo sobą mam w japie.
Ja pierdolę.
Co do mnie trzyściesz, to biorę na klatę. Oglądam z nim porno i z wodu dostaję. Seks, seks, on trafia na mnie. Choć nie jeden z drugim by tym spocił się. Nie jestem dziwką, mam formę jak gej. Choć multi na Twitchu to stały klient.
A, multi na Twitchu, zajebiście, zajebiście. Nawet o multim zrobili kurwa ten. O multim zrobili scenkę, to, to, to chociaż multi jak będzie reagował, to będzie miał zajebiście. O mnie też proszę zrobić scenkę, nie zapomnijcie, proszę.
Jestem gejuchem w realu, to fakty. Tak jak mój tata lub Zbyszek Kucharski. Jestem gejuchem, to są proste fakty. Przychodzę do zioma i zdejmuję majty. Jestem pewny jego, a nie jego matki. Ziomem se robię porno na okładki.
Aha.
Na dworze zimno, bo zgubiłem majtki.
Eee...
Hejtują Gejlona te dziesięciolatki. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i
O, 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 tam było idealne dla mojego, idealny fragment dla mojego kolegi Bartka.
jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma berło wielkie jak Rzym. Mój ziomek ma ksywę Czopek. Kuta sama tak jak Popek. Zrobimy se gangbang całym zespołem. W płucach nachlapane, sam nie wiem co zrobię.
No i kurwa jakieś kasze jeszcze kurwa dodali, nie wiem co tu się odpierdala.
Babcia podaje mi durek z paki. Korzystam, bo przecież za zdrowie mi płaci. Nie odbiło mi
Zaraz kurwa też będę robił przeróbki GEJLONA kurwa z modulowanym głosem.
z stare chłopaki. Czasem się odbija od spuchy i pasi. Znów bałą się duszę, w sumie
Bo tutaj nie ma głosu Paliona.
Muszę. Ktoś mi zarzuci, że na serio muzę tu robię. To nie komentuję, w mordzie znów trzy chuje. Znów lodzi kazaki, byleby był ogień. Na głowie ci geje, a w sercu pornole. Z każdym cieplakiem zbijam sobie pionę. Jak znów zapytają, co w życiu robię, to jedyne, co im odpowiem. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Wbija się to do bani.
Gejlon ma
Kurwa, cofamy to. A ty przestań śpiewać.
I jaram się tym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Gejlon ma perło wielkie
Kurwa, będę to dzisiaj śpiewał cały dzień sobie w myślach.
jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię pornole i jaram się tym.
O, to to.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Kurwa!
Gejlon ma perło wielkie jak Rzym.
Mojego chom- chomika nie ruszaj, bo zaraz komputer się nie będzie kręcił.
To kierownica.
No kurwa, klatka od chomika tam się kręci, kurwa. No i kurwa, przez to komputer działa, no. Napędza się tak.
Gejona berło wielkie jak Rzym.
Kurwa mać.
<laughs>
Kurwa! Przestań machać tą ręką. Bartek to jest zajebisty, szkoda, że ja nie mam kurwa kamerki.
Robię pornole i jaram się tym.
Dym, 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 dym.
Gejlon ma perło wielkie jak Rzym.
Jak Rzym. Zajebiste.
Nie subskrybujcie Bartoszewskiego.
O kurwa, kurwa.
Wytnij to!
<laughs> Nie wycinam tego, to było zajebiste, to był najlepszy fragment. Damy to do top dziesięć fragmentów filmu Wojtka.
I jeszcze nie subskrybujcie Macieja.
On powiedział na...
Dziękuję. I do widzenia, kurwy.
Perło wielka
Dun, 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 dun,
Robię pornole i jaram się tym.
Fajna piosenka. Kurwa, zamknij ryj!
Dym, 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 dym.
Dobra.
Gejono berło.
Kurwa, zamknij ryj, kurwa. Ej, dobra, fajna pio...
dun, dun, dun.
No kurwa, fajna pio... Bo ci zaraz przejebie. Fajna piosenka, oceniam siedem na dziesięć, kurwa, chujowy autotune, ale już na to kurwa nie wnikam, bo yy, zjedziecie mnie w komentarzach, mam to w piździe, siedem na dziesięć, jebać kurwę nara.